Siema, serdecznie, Adam, a jest ze mną Mati.
Siema.
I witam was w tak zwanym challenge'u na Wigmanie. Gram sobie na drugi konta, żeby spać do Silvera. Ale ciężko nam to wychodzi. Challenge odbywa się taki, że jak dednimy, spadamy o czułość 0, no 0.1. Ja zaczynam z Sensitivity 1 i to jest
Dokładnie. A ja z 1.17. I jeden jest na górze. Z pompą.
dobra. Challenge, no może to nagrywanie będzie trwało na dwie perspektywy. Perspektywy zaraz zobaczycie u Matiego. Ja to będę widział później.
No już zmniejszyłem.
O fuck. Sensitivity 0.91.
Nie no, trzeba wygrać, tak?
Jeśli nam się uda, to wygramy. Dobra. Let's go. Challenge polega na same pistolety. Też leci?
Dzięki. Na twarz mi rzuciłeś. O kurczę, ammo mi zabrakło. No tam jest.
Myślałem, że go nie zabiję wcale.
Bardzo ładnie.
Już chciałem sobie z przyzwyczajenia zmniejszać.
<laughs> No, ja już czuję różnicę.
Ja na razie nie.
Tylko raz umarłeś.
Dół rampa jeden. Obity jestem.
Dobra. Flashuję.
Dwóch rampa masz. Dobra, sik.
Dobra, runda ugrana.
No i git. Ej, patrz, jak się to graffiti dziwnie postawiło.
No coś ty żył. <laughs> No 200 dolców w plecy poszło.
Trzymaj.
Dziękuję. Drugi challenge planujemy też nagrać, ale zwiększamy sobie czułość.
Tak.
Ciekawe, jak nam to wyjdzie.
Czekaj, my zmniejszamy czy zwiększamy?
My teraz zmniejszamy czułość, następne nagranie będzie zwiększamy.
Okej, to git, to git. Ja już naprawdę czuję różnicę. Jednak zmiana 0,2 sensitivity to duża zmiana. Co, nie awczą?
Na spawnie nikogo nie ma.
Musiałeś ich puścić, albo gdzieś, nie wiem.
Nie, ja byłem dołem.
Okej.
Chyba.
Siema. Oni tutaj muszą kampić.
To... No.
Co?
Okej, dobra.
Bez kiedy musieliście z nimi gdzieś minąć.
Będę musiał sobie tu tak przejrzeć.
Kurczę, po prawej w sajcie.
O kurwa, się zlękłem. No to sensitivity jest na 0,70. To już to ustawiliśmy sobie trudny challenge.
No.
Dobra, jak się no? Nie wierzę w tą GoPro. Ej, będzie cięcie.
Mam nadzieję, że do zera nie zejdę jak kiedyś.
Ej.
Co tam?
Cięcie będzie.
Czemu?
GoPro mi się rozłączyło.
Aha.
Muszę ją rozłączyć.
<sighs> Chcieliśmy jeszcze jedną informację poinformować. Wczoraj o godzinie między 16 a 17 miałem włamanie na konto główne. Ktoś mi się włamał, zmienił mi nick na WAK. Jako że...
Będzie dół. Dojechałem. No i tam awatar zmienili. I tam ogólnie troszkę nieciekawe. No tak w skrócie, nie?
Jeszcze mogę dodać zdjęcie, gdzieś się wyświetli. Jak to nie wyjdzie nagranie, to będziemy nagrywać kolejny raz. Ej, u mnie! Przeszli górą.
Wysadzam.
Fucking shit. No gram na czułości 0,50 już.
O kurczę.
Jak widać, problemy są.
Ledwo. Ale ja się muszę namachać tą myszką, nie?
Jaką ty masz czułość ustawioną?
0,77.
O chuj. To jestem 0,50.
Ja spróbuję zrobić akcję z Zeusem.
Ja muszę coś tu zabić. Rampa!
Dobra.
Przeskanowałem jednego.
Fleszuję ci za plecy albo i nie. O, dobra.
I trzeba się namęczyć, żeby się obrócić.
Trafiłem. No, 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 no. Jest za tym, za słupem. O. <laughs>
Jeszcze go przez przypadek zajebał. No.
Snejda.
Kałaszka wyrzucamy.
Dokładnie.
Runda ugrana, jak widać.
Dobra, ja się tutaj kitram i czekam, aż będą tędy przychodzili. I Zeusa ich. Coś na górze?
Ty jadłem w poprzedniej rundzie?
Tak. To jest ode mnie?
Rampa jeden.
Zapomniałem sobie zmienić czułości.
Uch, ledwo.
Dobra.
Ale cały czas przycisk odmówienia chyba trzymałem.
Ja zapomniałem zmienić czułości, grałem na 0.50 i spadłem na 0.30.
No to zmniejsz o 2.
No, kur... Teraz będzie magia, żeby się obrócić.
Sobie musisz zbindować plus left i plus right i będziesz się kręcił po prostu.
Ej, ruszam się normalnie, co jest?
<laughs> Fire and boosta.
Jak ci się uda, to...
Ćwiczyliśmy na to. Jestem.
On nie doleci, on zawsze doleci.
Kurczę pieczone. Ale wcelowany był.
<laughs> Kurwa mać.
Ale biega, co? Biega lewo, prawo.
Ta, już jest trudniej. Jak 0.20. Bardzo trudno. Teraz wyzwanie, obróci się do ciebie. Siema.
O, ja też muszę zmniejszyć.
To co, ranpuścik od nowa?
Owszem. O Jezu. Ale miałem taki problem z obróceniem się, nie?
O kurwa.
O.
Współczuję ci, jak skaczesz.
Oj.
Na nagraniu wychodzi za pierwszym razem, co jest?
O kurczę, ten deagle jest do dupy.
A poza...
70 HP zadałem. Nice. Drugi malała.
Co?
O, prawie. Nóż, nóż, nóż. Nożem go. Nożem!
Żywcem mnie nie weźmiesz. O. Miał być nożem, ale zanim to zmienię na ten nóż.
A ty tylko trójkę klikasz. Dobra, <laughs> ja nie robię już tego boosta, bo oni są wcelowani tam.
Kurwa, sobie rzuciłem neta, zajebiście.
Nie da się, nie da się. Za niski sens.
Jak się nie da, jak się da.
<laughs> Ja nie mogę na niego nacelować.
Łap.
Był tam. Za tobą.
Ta, wyzwanie, obrócić się.
Lewo.
<laughs> I chłopie, jak ja nawet po układce nie mogę ruszyć. Jest podał...
Aha, ty masz tak niskiego sensa już.
No ja na 0.20 grałem, chłopie.
A weź się obróć.
Teraz mam 0.10.
<laughs>
Tak wygląda granie, wyzwanie się nie da tego z... No, wyzwanie się da, ale spaść do zera to jest łatwiejsze, ale ugrać jest cholernie trudne, jak widać.
No nie wiem, biegają lewo, prawo. Obity jest.
Czekaj, wyzwanie. To może mi się uda. Może coś będzie po odcinek.
Nie wiem, czy ci lufa nie będzie wystawała.
<laughs> Kurwa, spadłem do zero. No, te. Jak widać jest 0-0. Wcale się nie można ruszać, to więc...
Kurczę, muszę tego Prima tutaj wbić.
Tak, to zostaniemy przy 0.10.
O, no właśnie. W sensie, żebyśmy nie schodzili poniżej 0.10.
Bo,
Oj, kurczę.
czekaj, wyzwanie, rzucę najda, może doleci.
<laughs> Handcama mógłbyś sobie dodać. Wiesz, o czym mówię.
Niezbyt.
W sensie kamera na rękę.
Aha.
Jest góra, ale nie jestem w stanie się obrócić. Jest na blisko. Kurczę, nie mogę się obrócić.
Kurwa, Maci, jego macie. To długi był tu na blisko.
No.
Ja nie rozumiem, po co wy zużywacie te paralizatory, jak one się fajnie przy...
<laughs> Mało kto nimi gra, to trzeba się dobrze ustawić. I być celnym.
Ale...
A na takiej czułości... O. Możesz moją perspektywę dodać.
Ja dwa razy zabiłem na 0.10. Na deadline.
O Jezu. Aha, jeszcze na full białe mnie zabił.
Spierdalaj.
<laughs>
Dobra, chuj, i tak szybko będę. Wyzwanie, które sami sobie daliśmy, sami sobie je zrobiliśmy. Problem widać, że nie da się odwrócić już. O kurwa.
Może w końcu spadnę z tego silvera pić.
<laughs> No, a z tego goldika.
Dobra, szybki altawik, czy kamera działa? Dobra, działa. To jest progres. Chcesz busa?
<laughs> Nie, nie obrócę się. Tak szybko.
<laughs> Kurwa, weszłeś mi pod celownik.
Okej. <laughs>
Ja pizgam. Jak to mówię, ciąg dalszy tego samego filmu. Teraz nuke. Zaczynamy od swojej standardowej czułości i jak było Tak, dokładnie.
Zmniejszamy o 0,1.
Nie trzeba...
Ja idę na krótkie.
To ja idę od...
Rampa. Może obity? Jest catwalk. Gdzieś? Nie wiem gdzie. Gdzieś przy sajcie.
Kurwa mać!
Nie wiem, skąd mnie zabił, szczerze powiedziawszy. Nie było mu widać.
Dobra, let's go. Trzeba zrobić coś z tego paralizatora, bo oni...
Czekaj, wysadzam drzwi.
Tylko nie we mnie.
Spóźniony, tylko bo musiałem sensa zmniejszyć.
No, dobra.
Ej, aha, to ty drzwi otworzyłeś.
Mogłeś mi?
Jest obity? Leży. I drugi jest obity.
O kurwa.
Jest po dwóch diglach chyba.
Proszę, uwaga.
Okej.
Dobra.
No jest, leży.
Kameczkę wywalamy.
Kaucika też. Świetnie, nikt nie umarł. Wysadzam drzwi jeszcze raz.
Dobra, let's go.
W sumie co rundę będę to pewno robił. Szyby zbił? W sensie szyby. Uuu.
Łatwe dwa fragi miałeś i tyle.
Pięknie.
<laughs> Pamiętaj, nie gramy, żeby wygrać, żeby spaść.
Tak. Nie no, trzeba się, wiesz, pobawić z przeciwnikiem, nie?
Tak, ale ten, żeby w gąbkę przez przypadkiem nie wygrać.
O, pa. Pa, jakiego binda wysłałem.
A myślałem, że cheater, a tu nie.
No to zwykły gracz.
A tu zwykły
Obity na czerwonych.
przeciętny zawodnik. Dobra. A czerwonych?
Znajduję go. Tak. Palę go.
Aha. W tym.
Ej, przeszedł! No tam.
Flashuję go. O, możesz to wstawić. <laughs>
A, no, dobra. Luzik.
Piękny. Piękny meczek.
Piękny, ale ja nic nie zabijam. Chociaż będziecie mieli perspektywę Matiego, jak się bawi z gościami.
Aj tam. O kurcze! <laughs>
To masz dwie piękne akcje wstawione u mnie na filmie.
Nie wiem, co tu się stało. Trafiłem nie tego, co chciałem. I to w głowę. No ładnie.
A ja mam ostatni 1, 1, 1.
Dobra, staty nie ma co. Czekaj, wysadzam drzwi.
Jeszcze wczorajszy 0 flagów liderów.
Flashuję. I chyba drzwi. I znowu okna chyba jadą. O, znowu drzwi do okna dojechali. Uuu, ale hedziki. Aż trzeba binda wysłać.
Let's go.
Dobra. Ja zabijam Zeusa w tej rundzie.
Niby taki 10-letni weteran
No, a na rozgrzewce ładnie strzelał, szczerze powiedziawszy. O, drzwi wysadzili.
wszedł dużo drzwi.
Dobra. Ja z Zeusa zabijam. Leży?
Ale siadło.
Nice. Co, wygrywamy to?
Można, chociaż to będzie na odcinku.
No. Winek na potrzeby odcinka.
Specjalnie dla was wygrywamy to.
<laughs>
A tak później będziemy musieli 3-4 dni się męczyć, żeby spaść.
No, fakty. Skubany, co?
Ej, podjechał mnie!
Szparę sobie w drzwiach
Ła. Uuu.
Jest rampa.
Znaczy, nawet nie zdążyłem sflashować.
O Jezus. Ale ciężko.
Nieźle nam dochodzi ten odcinek. Myślałem, że będzie gorzej.
Mhm. Ten meczek całkiem przyjemnie. Co, Zeusa? Ja biorę Zeusa.
To.
Pierwszy raz mi się uda nagrać dwa Wigmanka całego.
No, ej, patrz mi szyby.
Tak, patrzę.
Oj, kurczę.
Obity na szybach.
Ja nie żyję. Krótkie ci wyjechał.
Tak, wiem. Siema.
Nice. Nice.
Posprzątane. A taki komunikat jak wczoraj. <laughs> Fuck. Ja bym...
Kurczę, kup mi Zeusa.
Czekaj. Masz.
Czekaj, i dawaj, zobaczymy. Zobaczymy, czy cię sprawdzą. O, sadgę.
A, dobra. Już. Daj mi chwilę.
Kto wchodzi?
No, ja mogę. Rampę idą chyba.
Ty, wchodzą tu. O kurczę!
Ty. <laughs> O kurwa.
Serio cię nie widział?
No raczej nie, napisz żaf. Ciekawe, czy sprawdzi ponownie. <laughs> Ludzie, tak się gra właśnie na silverach. To są silverzy typowi. <laughs>
Co się dzieje?
O kur...
<laughs>
Ja to popatrz, nie.
Defuj. Jak masz czas, to defuj. A chyba nie masz.
Oto wam, dlatego chcieliśmy wam pokazać taką właśnie sytuację często możecie spotkać
Nice.
na tym, jak to się, na klipach.
Na wingmanie. O właśnie, też.
To bardzo wam dziękujemy, że oglądaliście to wideo. Jeśli wam się oczywiście film spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. Na razie i cześć!
Siema.